Taka Ameryka.
No, robię wszystko, co tam idzie, no.
Żyję chwilą!
ZMDO. Z miłości do obory. Zaczynamy. Tylko ładnie, ładnie mi tą walterkę nakieruj. Królowie Pszenżyta.
Cześć siemanko, to ja Klimko. Witajcie na piątym odcinku serii Królowie Pszenżyta. Jest ze mną tutaj obok mnie sobie stoi Max, mechanik, siema.
Dzień dobry, witam serdecznie, dzień dobry.
Tak, witajcie dzisiaj w piątym odcinku naszej serii. I dzisiaj będziemy jechać z Michałem po poszukiwaniu nowej maszyny. Tak, Michał już patrzył na poprzednim odcinku. To teraz pojedziemy, bo jak widzieliście, tamten handlarz to był Hachman, te jego maszyny to był Hachman Schmelz i wszystko co najgorsze. I bierzemy się teraz do roboty, jedziemy z Maxem. I przed tym jeszcze, zanim wyjedziemy, chciałbym pozdrowić tutaj Kubę Piękoś, pozdrawiamy z całego teamu. Jeśli chcecie, żebyśmy was pozdrowili coś, oczywiście pozdrawiamy teraz wszystkich, ale jeśli chcecie, żebyśmy tak was pozdrowili, to możecie napisać, wejść sobie na community, na Discorda, albo napisać mi na TikToku, na profilu MMK Team i was pozdrowimy na filmie.
Również pozdrawiam.
Więc co? Bierzemy się do roboty. Max, wsiadaj do Golfa, prowadź.
Siadaj. Czemu ja mam prowadzić? Ale dobra.
Ja będę prowadził tam w tą tu dalszą, zaraz do Michała. Dzisiaj tylko obok kościoła, tam obok kościółka pojedziemy.
To ja będę prowadził do Michała.
A żeś golfa ubrudził.
No to trzeba będzie się pomóc. No bo wiesz, no tam musiałem na pole dojechać, zobaczyć jak słonecznik ten, bo żeśmy nowe pole dokupili, kurde mol.
Żeś chyba go w błocie katował.
Coś tam trzeba zawsze, no coś tam trzeba.
No.
Dobra, jedziemy. Ty tak nie ziewaj, bo przed tobą jeszcze trasa jest.
Jedziemy, jedziemy. No ja już chłopie.
No już pewnie grał do trzeciej. Grał pewnie do trzeciej.
Dzisiaj coś chyba nie wyspałem.
Grałeś pewnie na komputerze.
Nie. Mów głośniej.
Grałeś na komputerze pewnie.
Głośniej mów.
Grałeś na komputerze pewnie.
Nie.
No coś... Dobra, nieważne.
O, witam sąsiadów.
Nic.
O siema sąsiad.
Witam!
Jest i Michał Dolnośląski.
Witam, witam. Tak, witam się. Witam się nisko.
I jest jego nowy Mercedes, o.
Witam serdecznie.
Tak.
Szufla.
Mercedes E55 AMG.
Szufla.
Szufla, szufla.
O, pochwal się, no.
E55 AMG. Tam nie wiem, który rocznik dokładnie.
V12?
V8.
V8.
Gdzie V12?
V8.
Przecież w nich szły V12. Dobra.
Styk, dobra, to laweta powinna wyjechać.
Klimek.
Bo już gadałem z nim przed chwilą, że zaraz powinna być.
Dobra, a tu mamy, do ciebie mam przyjechać, czy ono już ma prosto wyjeżdżać?
Przyjedzie zaraz, powinno i nie wyłaź tam. Zaraz powinno przyjechać.
Jedzie, czarna.
O, jedzie.
Jedzie?
No, jedzie.
Ten sam chyba co ostatnio.
No.
Dobra, to jedziemy tam na Osinę.
Mano.
Tam nawigację to za mną pojedziecie.
O, jedzie.
To za mną pojedziecie, tam na Osinę jedziemy.
Dawaj, dawaj, nie zastanawiaj się. Siemano.
Dobra.
Dobry, dobry,
Siema, siema, dobry.
Dobry, dobry.
Cześć, cześć, cześć.
dobry.
O, jak się sprawuje opryskiwać? Co żeś z nim zrobił?
Sprzedałem.
A, za ile poszedł? Tak z ciekawości.
Ze dwa.
A, to coś tam dostałeś.
Ło. Dobra.
Który koła To jedziemy,
No.
Panowie, powiem tak.
ja to za mną jedziecie. No, jedziecie.
Gadać nie ma czasu. 13 mamy, kurde, mol, trzeba się spieszyć. Mamy tylko kilka kilometrów do zrobienia.
Tak. Tak, to jedziemy.
No właśnie.
To ja palę rola.
Dobra, pal, sprzęta, jedziemy.
To jedziecie za mną. Powoli jedziemy, rewelacja za tą nie?
A mu tu wygarnę teraz.
Komu?
No w golfowi.
No co byś znowu gazował?
<laughs> Ho, ho, ho. Jakby co to nie pytajcie, który...
Powoli, bo laweta!
A, zapomniałem. Jakby co to nie pyta... O kurde, <laughs> się zapatrzył. Jakby co to zapomniałem wam mówić, ale nie wiem, który to już jest nasz samochód, nie zliczyłem. Boże, mi ich tyle skatował, że na każdym ten też już się powoli kończy, więc...
Jedziemy.
No.
Ciągło się poli.
Czy silnik już powoli kończy? Łe!
Uważaj tam, ja patrzę, tam czekam za lawetą.
Jak się skończy silnik, to wymienimy max? Czy sprzedaję, czy kupimy nowy? Ej, bo... Dobra.
Jedziemy, nie, Kasper, nie wyprzedzaj ich.
Dobra, kierowca jedzie z nami. Za nami, ja jadę za Michałem, bo Michał tam wie, gdzie trzeba
No to w sumie już ten.
Zaraz, spokojnie.
jechać. Kierowca tam widzę w lusterku, że z nami jest.
Dobra, no to chyba już
O kurde!
Powoli, Max, powoli.
będziemy chyba...
<laughs>
Powoli, powoli. Jeszcze kawałek.
No, jeszcze trochę, zaraz będziemy robić cięcie, bo będziemy wyjeżdżać z Dolnośląskiej i długa trasa.
No mamy, ile mamy kilometrów? 400?
Gdzie tam?
Gdzie? 260 mi na Google pokazuje.
105. Dobra, dobra, walnij cięcie.
Poczekaj. Dobra, uwaga, i my
Już, już, już.
No to...
jedziemy, cięcie do potem. Wracamy po cięciu, dojechaliśmy po tej ciężkiej, w sumie taka może nie była to ciężka trasa, bo jechaliśmy 280 km, jeszcze nam parę zostało. Jest tutaj też ze mną oczywiście Max, kierowca Michał w Merolu czeka, siedzi. My stanęliśmy sobie trochę się wysikać i można jechać dalej, nie? Chłopaki.
To jedziemy. Dobra, ja poprowadzę.
Dobrze. To ty prowadź kierowca za tą, ja jadę ostatni.
Dobra, jadymy. Tu się elegancko... Kurde, golf nie chce odpalić. Dobra, jest. Tu elegancko się wszystko nagrywa. Jak tam, Max, wyspałeś się coś? Bo spałeś.
No. Coś, no bo to, no to trzeba coś tam.
A coś tam spałeś?
Jakoś jest, ja się teraz...
Bo ja widziałem, że coś tam spałeś. Nie przeszkadzała ci, jak puszczałem ten? Muzykę z Ekwadoru, Wixe i Disco Polo?
I tak tu tak głośniki harczą, że tu bardziej słychać obijanie się plastików niż samą muzykę. Ale jest dobrze.
No ja pamiętasz, jak w tamtej BMC miałem tą tubę basową w bagażniku i pojechała kurde z BM-ką, bo zapomniałem wyciągnąć.
Jak chcę wiedzieć.
Bo <laughs> ją sprzedałem, byłem po niejednym...
O, panowie, ale tu masz, ale tu sprzętu.
Ło!
Muszę kupić nową i włożyć do bagażnika, to będzie chodzić.
Jechali.
Osina wielka.
Dobra, stajmy tutaj na trawce, tu na trawce stajmy. Tu na trawce.
Czekaj, kurde, bo mi bieg wyskoczył w golfie. Czekaj. Dobra, jest, jedzie. Złom.
Tu na trawce stajmy przed lawetą i będziemy wjeżdżać na podwórko.
Mhm.
Patrzę ten bieg, o, wskoczy.
Mogę wjeżdżać tu na podwórko?
Nie, nie wjeżdżaj, tu na trawce stań za mną. Po co będzie wjeżdżał?
Dobra.
Tylko uważaj, to kamień jest.
Tak, tak.
No, <laughs> prawie żebym wyrżnął. <laughs>
Dobra, gaś, siadaj. Idziemy tu.
Ło!
Dobra.
Ej, gaś go.
Idę.
Bogato.
Dobra, idziemy.
To co, idziemy do tutaj.
O, dzień dobry.
Dobry. Dobry.
Dzień dobry, panie handlarz.
Ej.
Jak pan ma na imię?
Co?
Tu, Zdzisiu,
A to już tam jest istotne. RODO.
Zdzisiu, Zdzisiu.
W sumie film nagrywamy, to tam nie musi pan się ten...
Dobra, nieważne. RODO. Dobra.
Może pan nam jakieś tu maszyny pokaże.
A nie.
Tak.
No tu,
Przyjechaliśmy szukać ciągnika i siewnika. Ma pan coś, znajdzie się coś?
no, siewnik się znajdzie tam, jest.
No.
No.
Do kolei.
Kurde, ile on ma maszyn.
Pan tu ma bednary.
Tu od razu czujników czy od ładowarków?
Popatrzymy sobie.
Ładowarki.
No, spokojnie, ładowarki widzę pan ma.
To panie, to ty widzę, że na bogato.
To się możecie.
Masz tu ładowareczki,
No, kiedyś tam
Ładowarki.
wszystko.
trochę gospodarka będziemy, ale to nie opłaca się i tam.
Pan mnie musi poznać, ja jestem lokalny print.
No,
Ja tu przyjechałem.
Nie, nie musi.
No, a przyjechałem z kolegami.
RODO jest.
Dobrze, spokojnie. Jedziemy, przyjechaliśmy tu coś kupić. Ja też się tu z moim kolegą rozglądam. Michał też tutaj się rozgląda. Więc coś chcemy na pewno kupić.
no.
To jakaś wapniara jest.
Dużo rozgląda, panowie, no dużo.
Nie no, park ładny, nie, Michał?
To, co stoi, to na handel jest.
No to jest fajne.
Fajnie.
Jakim to na usługi można jeździć w
A panowie dopiero zaczynacie, czy macie tam jakieś areały?
No.
Mamy, mamy. Od zera się nie zaczyna, nie? My tam tutaj właśnie
No.
Wały.
przepisali nam gospodarstwo i
Dobra, po kolei lecimy silniki.
gospodarzymy.
Tu, Deutsch, no 350 koni ma, no.
Deutz-Fahr.
O kurde.
Jakie 350 koni, panie?
Chyba.
Pan nie wie, co mówi.
Więcej.
210.
Tak?
No nie, 350 jest, no.
Nie.
210 tu jest. Czy 720 TV to jest
Panie to jest
Dobra, panie, lepiej nie
210 koni, panie.
ładny,
opowiadaj, bo jeszcze nam ten... My to dobrze wiemy.
bardzo ładny ciągnik, panie powiem.
Pawki to.
No jest bardzo ładny.
Ale w środku ładny. Można odpalić!
No, a i odpo nie jest, nie jest, gdzie tam, no.
Ale chodzi. A mogę tak do przodu i do tyłu?
No.
Nie.
No.
Nie. No bo dobra, już dawaj jedź.
Coś tam jedzie. Coś tam trzeba.
Bo to jest ta TTV, to podobno jest jedna z gorszych skrzyń to o czwarach.
No podobno.
Taką opinię słyszeliśmy.
Nie wiem, ja się na Deutschu aż tak mocno nie znam, więc ja wam tu nie powiem.
Ale a wały jakie, a panie, co te wały takie pokrzywione we wszystkie strony świata?
No, no to u nas tam, no.
Nie złożył, panie. Nie złożył, panie.
<laughs>
Dobra, tutaj Maxum.
Matko boska. O, takie jak nasz. Takie jak nasz.
No większy trochę.
Tylko większy.
Większy, bo już od razu inny gabaryt jest.
No jest duży. Porządny sprzęt.
Tu jakiś masa jest.
Gabarytowo będzie podobny, bo u nas jest 100, panie, my mamy 120 takiego.
125. A nie
Mamy 125,
No,
125?
przepraszam.
no, to dobre ciągniki są, no. Elegancko.
No panie, już mamy dłuższy czas na skrzyni tej CTV, to bardzo fajny silnik jest, powiem panu.
No.
O, Michał, coś dla ciebie.
CVX, a nie CV.
TVX.
Tu, no, tu też bardzo, bardzo dobry ciągnik jest.
O, tu jest taki masy se wsiądę. 6, 7, 16.
W ogóle nie powinien się psuć, hydraulika jest wszystko przednie, tu wszystko tam.
O, ładny pan.
O panie, z WOM-em nawet przedniczu, to jest niespotykane, powiem panu.
Już, bo to było tam, do
Bogaty wyposażenie, powiem.
No bogato, bogato.
Jak tu WOM jest na wszystkich maszynach, widzę z przodu.
tamtych,
<laughs> Prawie.
No bo to wiesz, no bo to bogato, bogato, nie?
no, bo to tam
To
No to jest bogate,
O,
wszystkie pewnie za
niektóre
tu jest siódema.
ten.
do kosiarek były.
Takim też się rozglądam, tym Holandem. No powiem.
On nie udzichon bardzo fajny jest taki, tak trzeba by było umyć trochę, ale nie mam karczera i w ogóle nie ma pieniędzy, bieda jest.
Tu, no bezstopniówka tam.
Jak zrobiłem u pana dobre zakupy, to pan biedy nie będziesz miał.
Jo, tutaj jest no, drugi, no.
No. Tu jakaś ta siódema, a to nie na moje, nie na te pola, nie na moje pola. To mi taki wielki.
O!
Tu.
O, tu jest
Nic nie
Panie, bo
jakiś.
za wielkie.
my, nam się podoba takie coś, my
Taki,
Taki.
za takim czymś by się rozglądali my.
taka lokomotywa, taka lokomotywa.
Ile by pan, no właśnie pan by nam powiedział co jakieś informacje kilka o nich, co i jak, jaki rocznik może, ile tam mocy gdzieś kucyków będzie i najważniejszą cenę, panie.
O, stary.
No to, no stary jest, no. To jest będzie stary
No dobra, no to damy
To jest
rocznik,
rocznika, to
80 któryś
no.
tam z rocznikiem.
rocznik, nie?
No, bo to, no.
90 któryś to będzie raczej, no.
To, no
Godziny
A mocy ile to będzie
to
to tam nawet nie ma co patrzeć.
miało?
Turbomatic
Godzin to nawet nie
Kucyków ile to będzie miało?
jest i
ma co patrzeć takim starym silniku.
No, daj wejść.
to Turbomatic.
Kucyków ile będzie miał?
No ze 120 koni będzie miał tak.
Mogę odpalić? Mogę odpalić?
No to no, 116 koni ma i ładny, odmalowany po remoncie.
Panie, powiem tak. Właśnie podoba nam się, rozglądamy się za takim, można by była jakaś jazda próbna, coś ten, można by było, bo w sumie byśmy może byli zainteresowani by byli.
No. No, tylko szybko panu streszczajcie się, bo
To wsiadaj, Max.
Dobra, dobra.
kurde, jeszcze muszę do urzędu skoczyć i załatwić jeszcze parę spraw.
Dobra, wyjedź, bo nie mogę wsiąść, wyjedź, wyjedź.
Bo tam
Kolega pojedzie, a my może pogadamy o cenie. Ile by pan za niego proponował?
No, to patrząc, ładny jest odmalowany, elegancki, nie się psuję, to tak stówkę mógłbym zaproponować, bo wiadomo, stówkę, no,
Stówkę? A może byśmy coś tam utargowali, bo myślę, że jeszcze jakiś obciążnik tutaj, może tą beczkę byśmy dokupili.
to coś możemy utargować, ale pan zobaczy, bo to dobra okazja jest, bo tu takie auto nie zajdzie tu jest w Polsce.
Widzę właśnie, najbardziej nam się spodobał, bo w sumie pod nasz budżet taki trochę nie za duży, nie za mały, taki idealny, nie?
I ładny, i ładny.
No, elegancki jest.
No to może panie, tak,
43 czy 43 z górki. O kurde, żem prawie komuś na posiunę wjechała, dobra.
to może pan ile by tam można by było stargować?
Nie posiuny.
No, zaproponuj już panu.
Dobra, ja mogę dać takie...
Czekajcie, zaraz się będziemy targować, ja przyjadę. Ja tu, teraz cicho, ja tu muszę coś powiedzieć. Zobaczcie, jaki fajny fen, co wy mówicie na to? Ja bym powiedział, ja bym go kupił, patrzcie jakie w ogóle te. Ja jestem za, mi się podoba, Maxowi się podoba. Myślę, że drogi nie będzie.
Zajeżdżaj tu, trzeba się targować, a nie byś jeździł.
Sprawdzam, czy nic nie stuka, czekaj. Czekaj.
Ty to tam się gówno znasz na mechanice, tam nie wiesz, co będzie sprawdzał.
Nie bądź taki mądry.
Się na muzyce.
Co?
A ja to mechanikiem jestem, no to majster to
Leci się na muzyce, no. Polo to sprawa.
Ja, no.
No, wracaj tym pędem już, bo kurwa ropę całą
Ale ja jakąś
Wrac.
wyjedziesz.
wiedzę mam, umiem ocenić, czy nic nie ten.
No.
Targować się trzeba, a nie. Jak najtaniej musimy kupić.
No właśnie.
Zajeżdżaj, tu będziemy się targować. Panie, powiem tak.
Matko jedyna, kurwa, lokomotywa zajechana.
Patrząc na to, że no
Dobra, nie stawaj nie.
nie, no, zatrzymaj się. Lakier jest w takim stanie, no takim trochę słabym. Wiem, że stary ciągnik.
Gaś go.
No to tak mogę dać, panie, jak z obciążnikiem, no to mogę tak z obciążnikiem dać 92 z obciążnikiem mogę za niego dać.
Gaś go.
W zestawie.
Nie no, więcej, więcej jak się dotargujemy.
Łącznie z obciążnikiem.
Trochę więcej, bo to za dużo pan poleciał w dół, bo to, no, za dużo trochę.
A jaką ty masz tam cenę?
To już wiesz, tak
Jaką ty masz tam cenę początkową handlarz? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Stówkę, stówkę, stówę, stówę.
90, 100, 100, 100, no.
No to panie 92 z obciążnikiem, może godzimy się na takie coś? Na taki układ.
Kurde, no za nisko to już za nisko. 95 i obciążnik i ładujemy na BT.
Po środku się spotkamy.
Dobra, panie.
Dobra, dobra.
Dobra cena.
Papiery później.
Środek zawsze dobra rzecz.
To odjedźcie nim na bok, zaraz sobie
No.
Papiery
ogarnijcie.
To...
później, dogadani, tam później się rozliczymy
Dobra.
No, no.
wszystko, odjedź Klimek
No do mnie coś.
Dobra.
na bok, a my poszukamy dla sąsiada czynnika.
Do mnie.
Tutaj
To
A to
Dira.
jaki ładny John Deere jest.
jeszcze zakupy robi się tu drugie. To dzisiaj będzie chyba udany dzień.
No tak.
I John Deere.
No.
O, ładnie chodzi.
Mówiłem, że pan dzisiaj dużo zarobi i będzie
No ładnie, równo, równo.
A no machę
szczęśliwy pan.
Równo.
otwórz w nim. Zobaczymy tam silnik jak wygląda.
Równo chodzi, ładnie, elegancko, pan sobie zobaczy, nic nie burty.
I te klapy z boku pootwieraj, bo też by się przydało, zobaczymy zaraz.
No.
Ej, Max, ja wybiorę może jakiś obciążnik do Fenda, co?
Posprawdzajcie wszystko.
No to ten pierwszy, ten pierwszy.
Już jest wzięty.
Ta beczka?
Ten pierwszy.
Beczka ta. Jo.
Tabeczka.
W sumie najładniejszy.
Tu pan zobaczy.
Teraz się podczepię.
Ale
Dobra, ja sobie tu
Wszystko, nic
ładnie, ładnie.
majster ten.
nie stuka, nic nie puka. Ja wam
Odmalowany, powiem.
Ja się przejadę, przejadę się, przejadę.
panowie, ja
O, chłopaki John Deere'a
Jest.
wam bubla nie chcę sprzedać.
oglądają.
To tam.
Ale ładnie chodzi, nie?
Klimek, stań tam, nie mi. Stań tu gdzieś tym wkrętem.
A panie tak ten. A panie, co pan jeszcze sprowadzasz? Maszyny tam jakieś jeszcze sprowadza pan?
No, siewniki, kultywatory, bimbery, takie.
Ja też do pana będę miał pytanie.
Z tyłu mam stać jeszcze takie te dwa kombajny do buraków, do ziemniaków.
Ale my buraków nie uprawiamy. A jakbyś tam kiedyś ten,
No, ale to może by było warto zacząć, bo to teraz sam ceny tak.
Pani majster!
jakbyś pan tam...
No,
Słuchaj, pytanie mam takie w ogóle, takie...
No dobra, no pytam.
no.
A sprowadzasz jakieś może samochody, coś, bo... Golf to tam olej bierze, nie jest z nim za dobrze, a bo ma znasz pan kogoś, to ma jakieś fajne auta, coś wiesz, bo coś tam, no na teraz nie potrzebuję, nie, ale na kiedyś.
Ja tam samochodu nie. Możemy się dogadać, będziemy w kontakcie, ja zobaczę jak te samochody i od razu z ciągnikami jak przyjadą, to będzie to.
Albo o, silnik do golfa, bo w tym golfie to on tam olej bierze wszystko i zaraz co chwilę, jak my po trasie jechali, to my mu oleju dolewali.
I to silnikami.
Jak tu zgini, to jest takie, że się w pół łamie, a ty chcesz silnik kupić, to się to nowe
Silnikami to będzie problem.
W
Panie, panu
auto.
sumie nie opłyna się, to się kupi
powiem tak. Panie,
Hmm?
jakiegoś nowego gruza.
panu powiem tak. Panu powiem tak.
Cio, cio, Klimek, teraz
Silnik ładnie
No.
Michał.
pracuje, ale jeśli chodzi o skrzynię, to przód, tył, rewers to trochę szarpie, panu powiem.
No.
I sprawdziłem od razu napęd i przeskakuje trochę. Więc taki już, no dziadek, no wiadomo, wyrylany już trochę jest, nie?
No, tam trochę.
Wiadomo, widać po nim.
Ale wszystko elegancko takie ogólnie chodzi.
No dobra, dalej tu obejrzmy. Forterra. No to jest za mały ciągnik.
Tu, a to jest ładna, elegancka jest normalnie to do...
Za mała, ja takie, ty moja Valtra ma, może mniej koni ma.
Wszystko pociągnie, wszystko zrobi, jest elegancko.
Pan tu ma Valtrę.
Było największy na placu.
No, czy ona, on się pomyliło, 350 jest tutaj, a tam tym jest mniej, w tym to jest parze, 250.
Chyba 300 kunia to będzie miał. No. O, ale panie, ten Fendt to ładny jest. No powiem.
Ufędzik elegancki jest, tu wszystko ma zrobione.
No, co spalę.
Ładnie, ładny pana, powiem panu. Fajny, fajny.
O, ja tu coś dosiadłem do Michała.
No, panie. Się panie przejadę tym.
Fajny, dobra.
To ja jadę z Michałem.
My jeszcze tu pogadamy, panie.
I zamknijcie mi tu drzwi, bo mi Klimek zasłoni ten, Klimek nie umie.
Czekaj, bo...
Zamknij mu te drzwi.
Jademy.
Dobra, jadymy z Michałkiem.
O, ładnie chodzi.
No, ja mam fajną
No,
Panie.
trasę na przejechanie się zawieszenie sprawdziłeś.
elegancki sprzęcie jest.
Po lewo, w lewo, w lewo. O. Jedź tutaj do końca.
Miękka kabina na luzie. Ojej. Ładnie pracuje.
Aha, tu ma pan jakieś te.
No.
Nic nie szarpie nic.
A.
No.
Elegancki.
A coś interesuje, bo tu mogę od razu powiedzieć, że jak się chodzi o siewniki, to tutaj
A nie wiem, panie, tak panie, bo ja ostatnio żem kupił te właśnie Gruber kupiłem i w ogóle takie agregat nowy też.
Amazonka taka. Amazonka taka.
A nie, no a w sumie sąsiad szuka siewnika, to może się zainteresuje, to sąsiadem.
O, no to będzie elegancko.
Sąsiad jak przyjedzie, to się tam z nim pogada. A powiem panu, mam bardzo podobny, w sumie chyba taki sam, tylko że ja mam innej marki, ale bardzo podobny konstrukcyjnie i bardzo dobrze się sprawdza. Już mamy tam chyba
Dobra.
Te tutaj to dobre silniki są.
drugi sezon już.
One się nie psują, nie zapychają.
Dobra, panie, panie.
No.
Wie pan co? Jeśli pan postawi dobrą cenę, to biorę go. Ile pan daje? Ile pan chce?
No ja bym tutaj, no panu 300 mogę zaproponować. Nie najnowszy, znaczy, no nie, najnowszy sprzęt jest.
On mówi 300. Ile bym zbili? Z 5000 bym zbili?
No zaproponuj pan coś, no.
No taki z 200, no z 3000 bym zbili, z 297?
Panie handlarz, troszkę można zbić, bo robimy duże zakupy.
No do 3000 mogę ten.
No, no.
No, wy widzę, zarobicie te 3 w końcu.
Dobra, to 297 pasuje?
No.
Czy... Dobra. To panie, bo jeszcze tu siewnika jakoś się rozglądam. Widzę, pan ma tu dwie sztuki.
No to już mówiłem, ten zielony Amazonka.
Ale ten Lemken to taki za duży, panu powiem. Ten Amazony ładny jest.
No Lemken to jest taka klimka, ale Amazona to ładno jest tutaj. Ani się nie zapycha, nic.
No. Ile pan za niego daje?
Amazona to... No 80, 80.
80. To ile bym zeszli z tego?
No to...
A ci powiem, Michał, że fajna ta Amazona jest.
Jakbym zeszli, no.
Dwa koła bym zeszli?
No z dwójkę by mogli, no.
Cztery... No. To ile?
Patrz Michał, to jest.
70, 78. To biorę pana.
Tu wszystko, panie handlarz, myślę, że działa w tym
Chodź, 70.
Pan powiem ten siewnik.
siewniku, nie?
Biorę go.
O.
Biorę.
No działo.
Zobacz na ten.
No,
Zobacz na nas, Michał, my mamy taki drugi sezon już taki podobny, no i się widzi, jak się sprawdza.
No w ogóle to nie jest zużyte. I podobny macie. No i się sprawuje. Zaraz panu powiem.
tu, tam macie tabliczkę znamionową jeszcze tam tu chyba.
No, no. Panu powiem jeszcze, pan jakiś obciążnik ma na sprzedaż?
A pan...
No tam stoją, bo potem tam wszystkie co stoją, to na sprzedaż.
O.
Ja już zaklepałem z Maxem
Tu
O, ten
beczkę.
półtorej,
Fenda jest ładny. Pan ile za tego Fenda?
tu.
Obciążnik? 1000?
No 1500, no.
No dobra, to już nawet nie będę tego zbijał.
I tak mi już dużo zeszli, to te 500 to.
To biorę panu powiem te trzy maszyny, te trzy, no.
A przynajmniej.
Ściągnik, siewnik i obciążnik biorę. To łącznie ile tam wychodzi? 300...
No ile tam policz? 300, 300.
Nie, więcej. Czekaj, 300...
No plus jeszcze to 80.
297, 78, 1500. Ojej, pana.
No poj, bo jest.
390.
No, będzie elegancko.
Nie, czekaj pana, czekaj, czekaj, bo coś tu źle pomyliłem.
A panie, ja takie pytanie do handlarza.
No.
Wprowadzasz może jakieś te, jakieś kombajny?
Kombajny?
Panie, 376 500.
O, wszystko sprowadzone.
Panie.
No, elegancko i dobijemy targu.
To ile? To przelewem tam panu, nie?
Kontem może być.
Papiery możemy pisać panu.
No.
Panu powiem.
Papierem, idę po papierem, no.
Dobra, to pan jeszcze od Fenda przyniesiesz tego naszego i ja też się podpiszę.
Czuję się.
A panie jeszcze taka informacja, czekaj panie, zanim papiery, jak będzie jakiś miał fajny kombajn, taki header do jakichś, nie wiem, 5 metrów, jakiś Claas, New Holland, coś takiego, takie zagraniczne
Dobra. No. No.
To pan mi
marki, to pan się ten, ja tu dam numer panu daję, o, i niech pan nam przydzwoni nam, bo my na
No. Dobra.
Bizona jak pan jedziesz miał, to
Dobra, pan mi...
przykład kombajny wprowadzamy.
może pan przezwonić, bo to jest porządny kombajn i fajny.
A pana...
To, dobra.
Pana, daj mi tutaj te papiery, podpiszę szybko, ile to tam laweciarza
Tu pan ma papierem.
A masz pan fajną piłkę do kosza.
zwerbować. Dobra, pana, tutaj papiery na ścianie tu podpiszemy, nie?
No, no.
Panie? Tu na ścianie.
No, się pójść to do tego starego Fenda najpierw, bo ten.
Dobra. Tutaj,
Ej, Max,
No,
Dolnośląski, pyk.
weź się ustaw.
Dobra.
Max, mechanik.
Dobra, idę do laweciarza tam.
dobra.
Masz z piłką, a nie, nie udało
No.
Czekaj, ja też się
mi się.
A, laweciarz!
O, piłkę, bo to dziecioka jest.
podpiszę, Dobra,
Laweciarz!
A ja czekaj, ja Maxowi chciałem w łeb
dobra, podpisałem.
Ej, ustawię się.
rzucić.
Dobro, dobro.
<laughs> Dobra, kierowca to chyba podjeżdża, czy ktoś tam, nie wiem.
No. To ten od razu bym załączę do tego Fenda ten siewnik, nie?
No o, Max już siedzi. No bo Maxim nie jechał.
Nie. No.
To Max, daj, ja wjadę.
Ten Fendt fajny.
Dobra.
Trzeba powoli. Daj, ja wjadę. Ja, idź tam pomóż temu majstrowi podpiąć.
Już idę. Gdzie ty, Klimek, biegniesz? I tam patrz lepiej. O, podpiął.
O, ale elegancki zestaw.
Ładny. Ładny, taki jak nasz, powiem ci.
Ej, chyba się zmieści na lawetę, nie?
I który ten, który?
Czemu?
Ten po środku, ten tu.
Tu, tu, tu. Dawaj, dawaj. Podjeżdżaj, nie zastanawiaj się. Podjeżdżaj. Jeszcze, podjeżdżaj.
No.
O, łe.
A pan daj, ja wjadę tutaj na lawetę.
No kurde, jesteś sąsiad.
Ej, bo ładnie, że się wypasowali, no.
Sąsiad teraz... Wszyscy ci idą zazdrościć.
O.
O kurde, chyba...
A skąd wy panowie jesteście tak?
My to panowie ze Dolnego Śląska jesteśmy.
Ojej, ojej.
200, 300, koło 300 mijamy mieli do tego, do pana.
To daleko. 300, no wyjdzie tak jakoś.
Styk. Na styk.
Ej, na styk wszedło, no.
Tak?
Elegancko jest. Ale no, zamknijcie,
Dobra, to panie, to co, no dziękujemy za zakupy dobre.
To do... No, ja też dziękuję, bo no.
Panie, daję tu właśnie, mówię, numer tu już panu dałem. Jak będzie jakiś fajny kombajnik, taki już większy, to dzwonić.
No.
Ja ten, my tu przyjedziemy, obejrzymy.
No, odezwę się na pewno, odezwę, no.
To niech tam się pan odzywa, to tam miłego panu życzę.
Zwrócę uwagę na kombajn.
Dobra, dobra, dziękujemy wielkie.
Dobra, elegancko, cześć, cześć, no.
Szufla, siemano.
Do widzenia.
Do
Szufla, do
Cześć, cześć.
widzenia.
widzenia, siema.
Dobra, laweciarz tu ruszaj, dobra, pakujemy się do Mercedesu, do pojazdu, lecimy. Mercedes szybciutko.
Jedziemy.
O, laweciarz tam, tylko laweciarz uważaj, proszę cię. Nie, nie hebel, bo to tam nawet zabezpieczone nie jest za bardzo. Powoli tą lawetą, majster.
Żeby się ja tam nie przyznawał, że nie.
Dwa zielone zakupy panowie zrobili.
Dwa fendy.
A laweta w lewo, lewo, lewo. Powoli, powoli.
Jak ci idzie mechanik szukanie ucznia? Coś tam masz jakiegoś tego?
Łe! Stop! Panie! Stop! Kurde mol, kto fenda pakował?
Drzwi zostawił. Drzwi zostawił.
Kto fenda pakował? Kto drzwi zostały otwarte?
Kto nie zamknął?
Ja pierdzielę.
Klimek nie ostatnio siedział tam.
Ja nie otwierałem
Daj ta spokój.
O, za baran.
wszędzie drzwi.
Ale dobra, idziemy.
Otwarte były, dobra już. Jedziemy dalej.
Jak tam, Max, znalazłeś jakiegoś ucznia, czy nie?
Oje. Jeszcze. Na razie to ja tam się tym uczniami nie zajmuję. W sumie i tak roboty mam tyle, że się sam obrabiam. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Jak będzie więcej jakichś tych rzeczy.
A. Kurde, ja nie mogę... Ten Michał Merol to jest tak piękny, nie, że ja się na niego napatrzę nie mogę te pieniądze. Chciałem sobie taki w garażu postawić. Choć najbardziej to bym takie stare 39 M5 w garażu chciał postawić.
To nie postawisz, jak?
O.
To ty będziesz miał case'a i fenda w garażu.
No.
Jak sobie postawisz?
Dobra, widzowie, słuchajcie. Niestety nie daliśmy rady dograć końcówki. Odcinek w ogóle był <laughs> nagrywany tak. Ale macie tutaj cały odcinek, obejrzyjcie, zapraszamy, dziękujemy za oglądanie. Więc ja żegnam, chłopaków tu teraz nie ma. Teraz nie damy rady po prostu, więc co? Żegnam, na razie.